Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj czwartego października i ogólnie jest to film o kopaniu ziemniaków, ale w związku z tym, że mamy tutaj piękną grykę przy tych ziemniakach, to jeszcze taki szybki look na nią, bo bardzo dużo osób się właśnie pyta o tą grykę i o uprawę gryki, ale ogólnie ja gryki nie uprawiam, jak wiecie, w większości. I <laughs> jeszcze raz to jasno zakomunikuję, że nie będę robił odcinka o uprawie gryki i tak dalej, i tak dalej, tylko z tego powodu, że mam ją raz. No bądźmy poważni, no jest to totalny eksperyment w tym roku, gryka po burakach ćwikłowych. No i ogólnie ona wygląda ładnie. Zobaczcie, że tutaj tych orzeszków jest nawiązane od groma, gdzieniegdzie jeszcze przekwita, dokwita, ale lekko sięgnął ją przymrozek. Ona dosłownie na dwóch ostatnich dniach tak no bardzo mocno pociemniała. No i będę ją desykował. Ona jest przeznaczona na cele poplonowe, więc już tutaj też nie wchodźmy w jakieś rzeczy odnośnie glifosatu i tak dalej, to na żadną konsumpcję tutaj nie pójdzie. Jak wiecie, ja nie desykuję rzepaków, nie desykuję zbóż, chyba że nie wiem, co by się miało stać, ale takich sytuacji nie było w przeciągu ostatnich kilku lat, więc desykacja gryki tylko i wyłącznie z tego powodu jest, że po prostu ona naturalnie nie dojrzeje, nie ma bata, to wszystko jeszcze jest zielone, ale jako tako te orzeszki są wykształcone, więc myślę, że tutaj zdolność kiełkowania na poplony, nawet jak będzie na poziomie sześćdziesiąt procent, to e, będzie git. No i po prostu sobie ją wykorzystam w roku następnym i pewnie też za dwa lata, żeby po prostu mieć materiał e, poplonowy. Tutaj zobaczcie, e, są takie miejsca, gdzie ona aż legła po tych deszczach ostatnich. Tam na środku pola jest tego więcej widać. Zobaczymy, jak to będzie z koszenia wyglądało. No ale trzeba ją zasykować, żeby ona tutaj za, myślę, dziesięć dni było do skoszenia, ponieważ jeszcze ma być gnojowica, ma być yy, posiana pszenica, tak żeby tutaj to pole było po prostu zagospodarowane. No ale no zobaczcie, że tych orzeszków tutaj jest naprawdę od cholery i nazad. Więc myślę, że ona może nas jeszcze zaskoczyć. Pszczół e, później tutaj nalatywało dość dużo, na początku ich nie było. E, co do, do chwastów, praktycznie ich nie ma. Gdzieniegdzie poprzebijały się jakieś dzikie samosiewy rzepaku, ale rosną buraczki w środku, te, które były zniszczone, no ale wiadomo, że to chciało żyć, więc się odbudowywało. No i ten buraczek, chociażby nawet jakby ta gryka dorosła, buraczek będzie non stop mokry i on będzie nam e, wilgotność podbijał, więc po prostu ta desykacja jest tutaj koniecznością. A teraz przechodzimy do części ziemniakowej. A ja jeszcze tak czysto informacyjnie, w opisie tego filmu oraz w komentarzu znajdziecie link do formularza ubezpieczeniowego. Jeżeli chcecie skorzystać, śmiało, jest jeszcze czas. No, jesteśmy na polu. E, tutaj już część jest wykopana. Anna z sześćdziesiątką.
Dzisiaj walczymy tylko z Romeczkiem, bo po prostu nie ma siły przerobowej na kombajn. E, trochę ziemniaków leży, głównie takie małe, zielone wywalane, e, bo poprzez te ulewy po prostu tutaj trochę się te redliny poodsłaniały. E, co do ziemniaków, uprawiane bezorkowo, odmiana Queen Anne. E, jeśli chodzi o chwasty, było odchwaszczane doglebowo. E, gdzie niegdzie poprzebijały rdestówki powojowate w tym roku, ale nie było tego jakoś bardzo dużo. E, na środku tutaj już dynia, też która była zebrana. Dynia rosła na tej folii e, biodegradowalnej Ecovio. To będzie przetalerzowane, ale zobaczcie, to się wszystko rwie. Zresztą tu już też były podkrywane. E, tej Justynki tutaj było ile? Kilka łyżek, pięć, sześć, sześć łyżek tych dużych przy renówce. E, ona, tak jak wam pokazywałem na Instagramie, kto obserwuje, e, była część opryskana Blue N-em i Quantisem, czyli te bakterie wiążące azot przez liście, i Quantis to jest tam e, biostymulator. I ta część opryskana, potem, jakby to powiedzieć, po tych deszczach ona była zdrowa i bardzo dużo nawiązała jeszcze młodych dyni. One nie zdążyły dojrzeć z tego względu, że po prostu no musiałem to zebrać ze względu na kopanie, ale i przymrozki, które zapowiadali, ale tej dyni było tam dużo, dużo, dużo. A tutaj ta dynia nieopryskana, dyni zdecydowanie mniej i ona jakby po tym pierwszym kwitnieniu już potem dorosły tylko te, wyłącznie te dynie, e, nazwijmy to pierwotne, a potem już była stagnacja i, i te liście tutaj zaczęły obumierać, więc aż tak dużo po prostu e, na tej części nie było. No i oczywiście sześćdziesiątka okazało się, że nie ładuje. No i oczywiście musiała zgasnąć tam w miejscu, gdzie no ani jej zaciągnąć, ani wyciągnąć, więc była akcja przedłużacze. No, trochę tych metrów tu było pociągnięte, ale się udało. No i miało być już skończone praktycznie całe pola, a tak naprawdę jesteśmy plecy z jakiejś półtorej godziny, bo jeszcze potem e, e, kamień się tam tak zaklinował, że nie szło gnojca wyciąć, wyjąć. Potem się koło to z przodu, które idzie na redlinie, e, przycinało. Nie wiadomo tak naprawdę to dlaczego, no ale niestety małe przestoje.
I tak tutaj ziemniaczki wyglądają z bliska. Akurat kopiemy najgorszy piach, bo tutaj mamy trzydzieści dziewięć arów tych ziemniaków, po środku była dynia i wiadomo, jeszcze odchodzą z kraje i tak dalej. trzydzieści dziewięć arów, praktycznie sama piąta klasa. Tam to jest w ogóle, ja bym to sklasyfikował jako szóstą, no ale jest to klasyfikacja jaka jest. Na te ziemniaki i tak tutaj wyglądają naprawdę spoko. Jest bardzo dużo y, typowo jadalnych. Trochę sadzonki, takich zupełnie małych motłochów nie ma. E, pryskane na zarazy dwukrotnie. E, raz był właśnie ten zabieg jeszcze Bluenem i Quantisem. E, i nie było nawadniane. Tutaj nie nawadniałem, nie było czasu w tym roku zbytnio, żeby dociągać, bo ta, jakby to powiedzieć, sieć jest tam z przodu, a te ziemniaki tutaj z tyłu za stodołą u sąsiada. E, nie były te ziemniaki nawadniane. E, mamy teraz którą? Trzecią przyczepę będziemy dopełniali i pewnie jeszcze będzie e, coś, więc ja jestem zadowolony. No nie wiem, zobaczymy jak to tam będzie. Na wadze trochę jest e, sprzedawane na bieżąco, część tam e, dopiero będzie sprzedawana. O, zielonkawa. Sprzedawana będzie e, zimą, dużo przetrzymywanych i tak dalej. No ale te ziemniaki są naprawdę spoko, no i są smaczne, dlatego ta Anna też była e, sadzona i też bardzo dobrze się przechowuje, bo praktycznie do maja e, nie było żadnych problemów. E, co prawda w ubiegłym roku były kopane później, w listopadzie, e, ale i tak czy siak, no chociażby patrząc na to, że e, tu na polu nie wiem, czy jakakolwiek zgnitka była, e, Romek mówi, że nic nie wyrzucał zgnitek, no to jest naprawdę spoko pod tym względem. Mówię, trochę brakuje, e, brakowało im wody w pewnym momencie i tego nawadniania jednego po prostu zabrakło. No ale wszystkiego się zrobić nie da, tym bardziej, że ten rok jest taki naprawdę zwariowany, dziki, dużo planów się poprzestawiało, pozmieniało, no ale nie ma co narzekać.